Dzień dobry, tu Grajwista, zapraszam Was do odcinka z H C R-a. Tak, to już jest potwierdzone. Robię serię z H C R-a. No to dzisiaj uznajmy, że jest pierwszy odcinek. No bo jakby powiedzieć... Jak tu by się to wyrazić? A, dokładnie. Tamten był specjalem. Jak specjal może się zaliczać do serii? No właśnie. Więc dziękuję i zapraszam do oglądania.
Was w, znowu w grze Hill Climb Racing. Dzisiaj postaram się pobić mój rekord na biomie o nazwie Wieś. Będę oczywiście grał motocrosskiem, bo motocross jest jednym z najlepszych, jak nie najlepszych pojazdów w tej grze. A więc już mamy motocrossa wybranego. Możemy zawsze na dzienne wyzwanie pójść. I w sumie nawet mogę tak zobaczyć. No a na razie pierwsze sto metrów dobrze idzie. O, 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 tu się spowolniło. O, dobra, dobra, jesteśmy na dwustu metrach. Hmm. Już czterysta. O, no i koniec, dobrze. No to skoro dzienne wyzwanie spróbowaliśmy, to teraz wieś tysiąc osiemset metrów. Mam nadzieję, że dam radę. Najważniejsze to się dobrze wybijać. Jakoś się za mocno nie blok. O, uważać na podskoki. A wybijanie, a podskoki to są różnice, bo podskok to taki jest gdzieś, a wybijanie to o takie o. Flipka robisz na wybijaniu? Ale ile już? O, minutkę dopiero. To luzik, bluzik. Na razie widzimy pierwsze pół kilometra, jest dobrze, ale będę się cieszyć, jak będę już na tysiącu. Oj, oj.
No, jesteśmy blisko. Czy damy radę? Bo, bo ja trochę nie jestem pewien, no ale chyba damy. Się nie... Wszystko damy, radę damy, się my nigdy nie poddamy. Radę damy. Skok. Na razie. O, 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 o tu było. Okej, skok. To nie, to nie jest walka o to, żeby jak najwięcej zrobić. Bo rekord. O, już tysiąc jest dobrze. Żeby rekord pobić, bo nie dokończyłem, więc... Jest tysiąc. Już tysiąc sto. O, o, tu, tu trzeba, o, na te też trzeba uważać. No i dalej idziemy. Coraz to dalej. Się nie poddajemy. O, o, jest. Dobra, doszliśmy po paliwo, przeskoczyliśmy dziurę. A, tu taka jest. Uj, uj, uj. Dobra. Idziemy. Aj, prawie. Wiecie, w tej grze dotkniesz delikatnie głową, już masz złamany kark, więc... Więc nie, że, że trzeba uważać na to. A ja staram się pobić rekord, więc... O, tą dziurę przeskoczymy, przeskakujemy. Tą przeskakujemy. Zobaczymy za chwilę. Tą przeskoczymy. A, to też. Okej. To przeskoczymy. Tej już będzie trudno, chociaż damy, damy radę. Jest już, już widać miejsce, gdzie jest. Noż, co za grom. Nie złapaliśmy paliwka i może nam się paliwko wykończyć. Teraz... Nie, dobrze, dobrze, widzę. Widzimy paliwo. Dobrze na razie. Dawaj. No, jesteśmy blisko. Jest nowy rekord.
Teraz tylko patrzeć. No niestety. Ale cel odcinka zdobyty. Więc co, ja się z wami żegnam. Jutro będziemy pewnie próbować na porze roku zdobyć rekord, chociaż będzie trudno. No i co, tak będziemy dalej chodzić. Elo.
No jak tam widzowie, zobaczyliście, podobał się wam odcinek? Dajcie znać w komentarzu. Następny za jakiś czas. Elu!